Dzień dobry, witamy w Jaworznie.
Dzień dobry.
Pierwszy raz w tym mieście?
Pierwszy raz, tak, pierwszy raz, bardzo miło, tym bardziej się cieszę.
E, Jak tutaj właśnie pierwsze wrażenia?
No jak najlepiej, tak powiedziałem, nie miałem jeszcze okazji, po drodze się dowiedziałem troszeczkę o historii, o historii nieszczęsnego też obozu w Jaworznie, jaki po wojnie funkcjonował. Także historia jak typowo polska, można powiedzieć, i trochę tragiczna i chwalebna. Taka Polska w pigułce, można powiedzieć.
Z jakim przesłaniem idzie pan do wyborów? Jakie przesłanie tutaj dla mieszkańców Jaworzna dzisiaj popłynie?
No ja przede wszystkim chciałbym zasygnalizować dwie kwestie. Po pierwsze, Polacy powinni się zainteresować polityką. Najczęstszą opinią, jaką słyszę jeżdżąc po Polsce, jest taka, że nie interesujemy się polityką, nie chcemy mieć z tym wspólnego, trzymamy się na dystans. No problem polega na tym i staram się to uświadomić Polakom, że my się możemy nie interesować polityką, ale niestety polityka się interesuje nami bardzo mocno, wszystkimi, zwłaszcza młodymi ludźmi, którzy, którym się żyje niestety w Polsce coraz gorzej. Ja nawet stawiam taką tezę, że Polska no, nie jest krajem dla młodych ludzi i to trzeba radykalnie, radykalnie zmienić. I, I z tego wynika też właśnie mój drugi postulat, główne przesłanie, że potrzebna nam jest taka silna wymiana pokoleniowa. E, potrzeba tych politycznych emerytów, którzy teraz są u władzy, którzy są cały czas u rządów od dwudziestu paru lat, wymienić na zupełnie nowe pokolenie. Ja akurat jestem z tego nowszego pokolenia polityki, właściwie najnowszego. E, wstąpiłem do niej stosunkowo niedawno, ale już na tyle jestem zaangażowany, że widzę, widzę naprawdę silną potrzebę w gruntownej wymiany całego, całej generacji, całej generacji polityków. Po prostu trzeba dać szansę młodemu pokoleniu. Trzeba postawić na młodą Polskę, trzeba po prostu młodym ludziom stworzyć warunki do tego, żeby chcieli tu mieszkać, być, nie wyjeżdżać, e, zostawać, mieć dzieci, funkcjonować. Tylko trzeba w nich tchnąć taką nadzieję opartą o konkretne zmiany. Konkretne zmiany, jak na przykład zmiany w systemie podatkowym, zmiany w polityce rodzinnej i parę jeszcze innych kwestii.
E, Jak by pan scharakteryzował swój elektorat?
To są, to są ludzie, którzy przede wszystkim chcą brać sprawy w swoje ręce, którzy nie boją się samodzielnie funkcjonować. To są przede wszystkim mali i średni przedsiębiorcy, to są też rodzinne biznesy, rodzinne gospodarstwa, no ale przede wszystkim też młodzi ludzie. Właśnie tacy, którzy z różnych pobudek, ale głównie patriotycznych, chcą jednak mimo wszystko być w tym kraju, chcą dla niego dobrze, chcą przyszłości, chcą rozwoju Polski, chcą zmian na lepsze, którzy szukają tej nadziei. Właśnie szukają nadziei w młodszej generacji polityków, którzy jeszcze mają energię, mają pomysły, mają e, też warsztat, mają predyspozycje, e, mają kwalifikacje do tego, żeby w Polsce coś zmieniać, ponieważ niestety, ale to pokolenie postokrągłostołowe, ono już wyczerpało tak naprawdę swoje możliwości. Ono już tak naprawdę tkwi na takiej politycznej emeryturze, ono już tylko zainteresowane tym, żeby być, żeby nie za wiele zmieniać, nie, nie przeprowadzać raptownych zmian, tylko zadowalać się tym, co jest. A niestety co, to, co jest, to jest marazm, to jest stagnacja, to jest kryzys i trzeba się z tego wyrwać.
Jaki wynik e, będzie pan postrzegał jako sukces?
No cóż, no ja nie ukrywam, że ja dopiero rozpoczynam, rozpoczynam ten wyścig, ale mam szansę uzyskać notowania lepsze od takich kandydatów, takich partii jak na przykład chociażby P S L, czy nawet Janusz Palikot, więc to będzie dla mnie sukces, jeżeli zmierzę się w tej walce na tyle skutecznie, że będę kandydatem porównywalnym dla, dla, dla Polaków z tymi właśnie, z tą starszą generacją, że już pokażą zielone światło, że zobaczymy, że to będzie pierwszy krok właśnie do tej większej zmiany. Więc ja tutaj szczególnie nie liczę na jakiś konkretny wynik procentowy. Dla mnie nie jest istotne, czy to będzie jeden procent w tę czy we w tę. Ważne jest to, żeby zacząć właśnie ten, ten krok, ten, ten marsz ku, ku wymianie pokoleniowej w polityce i mam nadzieję, że to się w tych wyborach już uda.